Cześć, witam Was jak zwykle z nad wody, z nad mojej ukochanej Odry, która płynie poniżej. Niestety zarośla nie pozwalają mi, żeby pokazać Wam, jak płynie podniesiony ten stan wody po tych ostatnich opadach deszczu i spływającym śniegu. W dzisiejszym wideoblogu chciałbym się zająć pieniędzmi, jakie zostały wydane przez Polski Związek Wędkarski w roku 2022 na zarybianie, dzierżawę i ochronę naszych wód, czyli popularnie powinniśmy prawidłowo powiedzieć naszych łowisk. Zgodnie z uchwałą podjętą w grudniu 2021 roku Polski Związek Wędkarski posiadał budżet na rok ubiegły w kwocie 202 milionów złotych z niewielkim hakiem. Koszty działalności swojej w tym roku wyliczył na 199 milionów. Budżet ten, trzeba powiedzieć, był budżetem zrównoważony, bo przewidywano również pieniądze, które pozostaną z tego, co budżet uzyska Polski Związek Wędkarski, to co wyda. Ta kwota, którą przewidywano, że pozostanie, będzie kwota 2 741 000 złotych. Czyli na zarybianie przewidziano ponad 40 milionów złotych i postanowiono, że będzie dokonane zarybienie 33 gatunkami ryb. Te 40 milionów ponad, z niedużym hakiem, jak wyliczyłem, stanowi około w zaokrągleniu 20% tego budżetu. Jeżeli chodzi o opłaty za dzierżawę, wyliczono ją na poziomie 7,5 miliona złotych. Czyli te dwie pozycje dały nam w sumie 47,5 miliona złotych, co stanowi już 23,5% wydatków budżetowych. Ochronę wód wyszacowano na 14 milionów złotych. Czy jest to dużo, czy mało, będziecie musieli sami ocenić po tym, jak chronione są nasze wody i jak to wygląda. Te trzy pozycje w sumie ustanowiły kwotę 61,5 miliona złotych, co stanowi 30% budżetu zaplanowanego na 2022 rok. Czyli w budżecie przewidzianym na rok 2022 pozostało jeszcze do wydania 140,5 miliona złotych. Kwota przeogromna, zastanawiająca, dla mnie przynajmniej, na co te pieniądze poszły? Na co one zostały wydatkowane? Przypominam, że jak wcześniej powiedziałem, pomiędzy tym, co zaplanowano w budżecie zarobić, tak powiem w cudzysłowie, otrzymać ze składek i innych pozycji, a tym, co wydatkowano, pozostała kwota 2 741 532 zł 81 groszy. Przy pozycjach trzech, które podałem, zostało w zaokrągleniu można powiedzieć nawet 143. Skoro te wydatki nie można było przeznaczyć na te trzy pozycje najważniejsze dla nas wędkarzy, czyli na zarybianie, na ochronę i dzierżawę wód, to znaczy, że te pieniądze zostały wydatkowane na utrzymanie 42 okręgów, na pensje pracowników, diety, kilometrówki, no i na inne koszta, które są ponoszone. Pokazuję to w prosty sposób. W dalszym ciągu to, co mówię już od dłuższego czasu. 16 okręgów zawsze będzie tańszych niż 40. Na końcu filmu zamieszczę mapkę, którą wykonałem w zeszłym roku. Co prawda za kadencję 2017-2020, no bo nikt wtedy jeszcze nie wiedział, że kadencja zostanie przedłużona do 2021 roku i będą się odbywały zjazdy i zebrania sprawozdawcze w terminie późniejszym, ale pokażę Wam, ilu działaczy było w poszczególnych okręgach, we władzach i organach okręgów. To daje naprawdę dużą cyfrę. Te wyliczenia postanowiłem pokazać po to, żebyście zobaczyli, jak duże pieniądze kosztuje utrzymanie tych 42 okręgów. Cały czas twierdzę, że te zejście do 16 okręgów dałoby naprawdę dużo oszczędności. Porównajcie sobie, że w Wodach Polskich regionalnych zarządów gospodarki wodnej jest tylko 11, a u nas jest 42. Pieniędzy mamy coraz mniej, Ze względu na to, że opłaty są coraz większe, zarybienie jest coraz większe, opłaty ja mam na myśli za dzierżawę i za ochronę naszych wód, te opłaty będą jeszcze dalej rosły, bo ten na rybę, który chcemy kupić i ryby są coraz droższe. Muszę jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, że Polski Związek Wędkarski posiada 2200 obwodów rybackich na dzień dzisiejszy, nie licząc łowisk, które są własnością Polskiego Związku Wędkarskiego, jak również te, które są dzierżawione od innych podmiotów. Bo nie dzierżawimy tylko wody od wód polskich, ale również od innych podmiotów. Że w Polskim Związku Wędkarskim jest 2,5 tysiąca kół i jak różne dane podają, w zeszłym roku było od 600 do 660 tysięcy członków Polskiego Związku Wędkarskiego. Teraz chcę Wam zaprezentować sytuację, jak wyglądają nasze opłaty przy naszych pensjach i emeryturach w porównaniu do dwóch innych krajów, o których najczęściej mowa jest w mediach społecznościowych, czyli do Niemiec i Holandii. Dla zobrazowania sytuacji opłat, jakie były w zeszłym roku, dla porównania z tymi dwoma krajami, posłużę się opłatą z mojego okręgu, z okręgu PZW Katowice, jednego z największych okręgów, bo jak podają niektóre dane, liczył 44 tysiące członków. Okręg, w którym opłaty były jedne z najmniejszych, bo mieścił się na 43 podmioty, które są wymienione, czyli 42 okręgi plus gospodarstwo rybackie Suwałki, które sprzedają pozwolenia na wędkowanie, w których my możemy opłacić składki, znalazł się na pozycji w tym roku 33. Co powinno dać do myślenia, że nie mówię w tej chwili o okręgach, w których ta składka jest najwyższa. I porównam ją ze składkami w krajach, w których wcześniej wymieniłem. I tak, opłata za zeszły rok w moim okręgu wyniosła 340 zł. W przeliczeniu, które znalazłem jednym z wartości z ostatniego roku, wyniosło to 72,5, czyli no załóżmy 72 euro. Gdzie w Niemczech ta opłata wynosiła 30 euro, a w Holandii 37, ponieważ tam opłaty kształtują się w przedziale 30-40 euro. Ja przyjąłem 37, opłaty, którą najczęściej podawali w mediach społecznościowych wędkujący tam wędkarze na swoich grupach. W roku 2023 podniesiona została składka w naszym okręgu, włącznie z składką członkowską ogólnokrajową, bo która najwięcej podniosła, wynosi 430 zł, czyli 92 euro. To jest duża różnica między tymi dwoma krajami a nami. W porównaniu do Niemiec to jest, jak widzicie, 200% więcej. Przy średniej pensji brutto w Polsce, a średnie pensje w krajach Europy opublikuję później w jednym z wykresów, które znalazłem, jak to się kształtuje, które ja przyjęłem, wynosi 814 euro, czyli 3817 zł i 66 groszy. Przy średniej emeryturze netto w Polsce, jakie znalazłem na jednym z portali internetowych, wynosi 460 euro, czyli 1970 zł. I teraz, koledzy, ci, co mówicie, że te 430 zł nie jest dużo, porównajcie sobie to. Te 92 euro, które w tym roku trzeba zapłacić, do 460 euro średniej, zaznaczam, emerytury. Wiadomo, że jest grupa, która więcej ma, ale jest i duża grupa, która jest mało. I trzeba się zastanowić, czy ci emeryci, jak i pracujący, przy tej średniej pensji i tej średniej emeryturze, przy takim wzroście opłat, których jeszcze do końca nie znamy, bo jest dopiero początek stycznia i nie wiemy jeszcze, jak to się będzie kształtowało, będzie tych ludzi stać na opłacanie tych składek i na wędkowanie. To nie chodzi o żadne marudzenie, grymaszenie, tylko po prostu staram się pokazać to obiektywnie, na ile udało mi się po prostu znaleźć dane. Wracając do tych dwóch krajów, to w Niemczech przypominam, że w ubiegłym roku opłata kształtowała się w granicach 30 euro i to nie jest na cały kraj, ja to porównuję u nas województwo, tam landy, czy to można tak porównać, no trudno mi odpowiedzieć. To wynosi 140 zł. U nas 340 zł. Przy średniej pensji brutto w Niemczech 3300 euro i średniej emeryturze netto 820 euro. Jeżeli chodzi o Holandię, to przypominam, że opłata przyjąłem 37 euro, bo ona się tam kształtuje od 30 do 40 euro, to jest w zależności gdzie, kto, jak wędkuje.
Czyli opłata wynosi 173 zł. Przy średniej pensji 3363 euro. Przeliczcie sobie, ile teraz w Niemczech, w Holandii musi pracować człowiek na tą opłatę, a ile u nas. Jest to różnica kolosalna. W każdym bądź razie dla mnie, może dla innych nie. Ale tak to wygląda. Powiem jeszcze, że w Holandii jest troszeczkę inna sytuacja i nie wiem, na ile będzie ona odzwierciedlała to, co powiem, ale tam jest mowa, że przy średniej emeryturze socjalnej brutto dla osoby samotnej ona wynosi 1270 euro. Dla osób, które obydwoje płacą podatki, była ona chyba 800 z groszami, o ile dobrze pamiętam, euro, ale no nie będę przytaczał końcówki, bo po prostu nie zapisałem i nie zapamiętałem. Czy my naprawdę nie przyszedł czas, żebyśmy się zastanowili nad tym wszystkim? Żebyśmy zaczęli te opłaty porównywać do naszych wydatków. Ja rozumiem, że jest podwyżka, wszyscy płacimy więcej, ale jak mówi Główny Urząd Statystyczny, podając w swoich danych, nie przekroczyło to 20%. A u nas w związku sama składka ogólnokrajowa poszła 50%. Skąd aż tak duże podwyżki są potrzebne? Moim zdaniem, i twierdzę, powtarzam jeszcze raz, to jest moje zdanie, bo przypominają mi się słowa prezesa z lat 2013-2016, który jest dzisiaj dyrektorem Departamentu Rybactwa w Wodach Polskich, kiedy on podnosił opłatę po raz ostatni do góry, może nie aż o tyle procent, ale podnosił też znacznie, tłumaczył to, że te małe okręgi nie są w stanie się utrzymać, więc musimy ich wesprzeć. To nie może polegać na tym, że dla wewnętrznych rozgrywek wszyscy wędkarze się na to składamy. Jeżeli by zadziałały zwykłe zasady ekonomiczne i gospodarcze, takie jak panują w całym świecie, to podmiot, który nie jest się w stanie utrzymać, musi ogłosić upadłość. My na razie utrzymujemy to bardzo sztucznie. Jak długo? To się okaże. Nie chciałbym, żebyście odebrali ten mój film jako dalej tam jątrzenie sytuacji czy coś. Ja się staram cały czas apelować o zrozumienie tego, co się dzieje. O zrozumienie ludzi, że po prostu dochodzą do granicy opłacenia swojego hobby. Wiecie, jak wielu wędkarzy będzie musiało zrezygnować? No bo on będzie musiał się zastanowić, czy opłacić czynsz, czy kupić dziecku Ubranie? Czy opłacić wędkowanie? Wiemy, jak dużo grupa tych ludzi, którzy ma małe dzieci, jak rzadko wędkuje, bo oni nie mają za dużo czasu. Nad tym naprawdę trzeba się zastanowić, bo trzeba szukać oszczędności. Zajmowałem się szeroko porozumianą logistyką i gospodarką materiałową. I wiem, ile pieniędzy jest, na czym można zaoszczędzić i kiedy. Jak patrzę na te wydatki, jak byłem sekretarzem i przeczytałem uchwałę Zarządu Głównego o gospodarce materiałowej i pytałem niektórych, dlaczego tak, a nie inaczej jest prowadzona ta gospodarka, to wiecie, że nie spotkałem nikogo, kto to przeczytał. Nie mówię o zarządzie okręgu, bo tam po prostu nie miałem do czynienia z wieloma osobami. Byłem po prostu przerażony, że to tak lekko ręką idzie. Naprawdę, jeżeli my nie zaczniemy, przepraszam, bo już rozkręciłem się za bardzo i będę kończył, dalej wydawali te pieniądze, to nie chcę być wróżbitą, ale Polski Związek, jak to już kiedyś klasyk powiedział, sztandar proszę wyprowadzić. Tak to się po prostu zakończy. A ja tego chciałbym nie dożyć jeszcze. Wiem, że jestem wiekowy. Nie wiem, ile będzie mi czasu na wędkowanie i bycie w tym stowarzyszeniu, a jestem w nim od 80 roku. 42 lata już. Mówię nieraz gorzkie słowa, ale nie mówię tego dlatego, że chcę, żebyście tam dali suba, lajka, czy napisali komentarz. Piszcie komentarze naprawdę merytoryczne. Jak za każdym razem powtarzam przy vlogu, komentarze, które naruszają dobra osobiste innych osób, są obraźliwe, po prostu będę usuwał. Trudno, niektórzy odejdą, przez to niektórzy zostaną. Ale najważniejszy to jest szacunek i o to, żebyśmy rozmawiali. I nie próbujcie wymyślać, jak nas załatwić. Jak pozbawić członkostwa, żeby uciszyć tych, którzy cokolwiek mówią. Wszelkiego rodzaju zastraszania, zgłaszania do prokuratur, do sądów, czy to koleżeńskich, czy państwowych. No po prostu strzelacie sobie sami w popularne kolano takimi decyzjami. Bo jak pokazała historia w 1989 roku, tamta ekipa też nie chciała przyjąć do wiadomości, że czas jej mija. I to, co robią, jest złe. I prędzej czy później dojdzie to do was. I pamiętajcie, że za decyzje finansowe to się odpowiada. Nawet w stowarzyszeniu można być pociągniętym do odpowiedzialności. Tak dla przypomnienia, zgodnie z prawem.
Trzymajcie się, do zobaczenia i obyśmy się spotkali już, chociaż na to się nie zapowiada, w takich czasach, w którym na wideowlogu będziemy tylko chwalili nasze stowarzyszenie za to zaczyna się dziać. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia nad wodą.